Wchodzę za trzy dychy. Domino, to wszystko, co mamy. Spokojnie, Mateo, wiem, co robię. Przebijam 1000 zł na paliwo i 25% rabatu na akcesoria. Podwajam stawkę. 2000 zł na paliwo i 50% rabatu na akcesoria. Domino, zrujnujesz nas! Cicho, Mateo, karta mi dzisiaj żre. Właśnie widzę, zeżarła cały budżet marketingowy. Sprawdzam. <laughs> Makao. Przecież gramy w pokera. Mały street. Podwajamy stawkę na wyprzedaż rocznika w Hyundai Margo. Zamiast 1000 zł, bon na 2000 zł na paliwo. Zamiast 25%, 50% rabatu na akcesoria. Do tego rabaty na samochody aż do 50 tysięcy złotych i kredyt 60 na 40 z oprocentowaniem 0%. Nie zwlekaj, oferta ważna tylko do 12 listopada, a warunkiem skorzystania z promocji jest odbiór samochodu do 20 grudnia tego roku. Zrób pierwszy krok w stronę nowego Hyundai'a już dziś. Przyjdź do salonu Hyundai Margo w Gdyni, Gdańsku lub Elblągu.